Serdecznie witam wszystkich.
I tę koronę przybieramy dla księdza biskupa.
Księdza kanonika. Ja, ja, ja.
Korona od, była na żółweczku w katedrze, a my dziś tu dajemy, żeby...
Tak. Dobrze, witamy wszystkich. Tak, dobrze.
Mój wujek.
Witamy.
Mój tata.
Wujek taki młody.
Król.
Dobrze, dobrze.
Chodźcie, zamkniemy i zagramy to cichutko, wśród dla księdza biskupa.
Tak. Dobrze, witamy wszystkich. Tak, proszę wejść do pokoju.
Zamkniemy drzwi.
Ja, no to to, dobrze.
Ja już mówiłem, bo ksiądz biskup, ksiądz biskup jak był kniaczem jeszcze, nie, to jeździł do Polski, żeby słuchać kolendy.
Ale ja... No tak.
Wieczornie pojechał za granicę, bo tak bardzo kocha kolendy polskie. Więc
Bo to są słowackie, len tylko w języku polskim.
tak, tylko że w języku polskim. I dlatego zaśpiewajmy, zagramy teraz kolendę jakąś tą piękną, to cośmy zaczęli, nie? Jezusa, a potem tą cicha, cicha noc.
Boże.
O, zapraszam.
Dobrze, bo ja się tam modlił teraz na, za całe ten, to piętro dla chorych i pobłogosławiłem, a jeszcze ksiądz wikar to tak z wodą.
Ano. Będzie błogosławi. Bardzo dobrze.
Tak, tak.
Kolenda, po prostu kolenda dzisiaj.
No. Sylwia, można kolendy.
O, jest, niech zobaczy, same ucho.
Dobrze.
Jeden.
Można. Chodźcie, śpiewamy.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy. Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Jeszcze cicha.
I będzie jaka, jakiś wiersz jeszcze?
Tak, już teraz, to jest koncert dla księdza biskupa. Myśmy przyszli, żeby ksiądz biskup właśnie poczuł jeszcze na, blisko nas, nie? To kolędowanie.
Tak, nie mamy tekstu. Nie, nie. Dobrze, to cicha noc.
Święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, na stróżowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni z anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud?
Oj maluśki. Oj maluśki, maluśki, kiejby rekawicka.
To góralskie, nie?
Maluszki, maluszki, maluszki. Taki mały, jak, rę, jak rękawiczka.
Rękawiczka,
Albo, albo jak kawałek tego smyczka.
kawałeczek smyczka.
Kiedy byli jeszcze ubrani, wielcy, wchodziliśmy do katedry królowie, było oddanie czci, wszyscy kłaniali się dzieciątku, całowali dzieciątko, ludzie wszyscy. By tobie, by tobie siedzieć było.
Siedzieć było w niebie, tam twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie.
Twój tatuś kochany, nie wyganiał ciebie. I dalej, a co dalej teraz? Przybieżeli, przybieżeli do Betlejem pasterze.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Rodziny, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
To jest Lulajże Jezuniu, Matka Boża śpiewa, a my prosimy Jezu o łaskę zdrowia dla wszystkich tutaj i zdrowia szczególnie dla naszego kochanego księdza biskupa Stanisława, bo to nasza modlitwa o to i prosimy Jezusa o to.
Lulaj, Jezuniu, to ja perełko, lulaj ulubione pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj.
Anioł Jezu
Zamknij, że znużone płaczem powieczki, utulże zemglone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj.
przybieżeli do Betlejem.
W Betlejem, powita wesele, Maryja Syna, piękna nowina. Stajencem w Betlejem, powita wesele, Maryja Syna, piękna nowina.
Naszą stronę.
Twej wołałem, Matko, wysłuchaj mnie. Wśród tylu dróg, poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg, poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Bywa W życiu chwile złe, ja także często miewam je. Więc modlę się o Bożą dłoń i wołam: Matko, szczęście mi bądź. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest.
No a teraz już kończymy. Jeszcze chcielibyśmy, niech ksiądz biskup nam powie słowo i pobłogosławi.
No, chciałem się jeszcze zapytać, to z całej Polski jesteście, albo to jak?
To jest z południa Polski, są z Mszany Dolnej, koło Nowego Targu, koło Nowego Targu, Mszana Dolna, Kraków,
Skąd? Sk- skąd? A, Nowy Targ. No Kraków to tam wiem.
I Szczecin.
no i Szczecin, nawet ze Szczecina.
Szczecin, bardzo,
To do przyjaciela księdza biskupa Dzięgi,
tak, bardzo serdecznie
Tak?
arcybiskupa.
pozdrawiam księdza arcybiskupa.
Tak.
Tak.
Yy, I ze Szczecina, czyli można powiedzieć, przekrój przyjechał od, od
Spod, od Bałtyku do Tatr.
No wszak dlatego pytałem się, że to z całej Polski, bo tak się mi wydaje, że to z całej Polski są tutaj wszyscy.
Bałtyku po Tatry. No, życzymy przede wszystkim zdrowia w kaplicy księdza biskupa tam w Rożnawie. E, modliliśmy się na mszy święte, odprawialiśmy w intencji księdza biskupa i, i będziemy prosimy o błogosławieństwo na naszą drogę, ale nim jeszcze to błogosławieństwo poprosimy, to zaśpiewamy sto lat, nie? Żeby, może więcej, to tak po
Tylko sto lat.
Dwieście!
góralsku, ale tak, żeby to serce czuło, nie? I przestrzeń. Nawet aniołowie.
Sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Prosimy o błogosławieństwo.
Tak, bardzo dziękuję za wszystko, a ja śpiewałem, niech żyją nam.
Dziękujemy za wszystko
Nie tylko ja, my wszyscy.
na ten cały nowy rok.
Na ten cały nowy rok, a potem na dalsze roki, ale to mamy nadzieję, że się ponownie spotkamy. A mamy nadzieję, że w Rożniawie już, a nie tutaj w szpitalu.
W Rożnawie.
No ale ja kiedyś odwiedziłem tak księdza Tischnera w szpitalu. No to, takie, takie życie. No. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was żegna Wszechmogący Bóg Ojciec i Syn, i Bóg Święty. Amen.
Amen.
Idźcie w imieniu Pańskim.
Wśród nocnej ciszy na koniec. Dajcie.
Dwa.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie, przywitać Pana. Dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki daje mu sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej Radości.
Kochani moi, no nareszcie informuję was cały czas i proszę o modlitwę i cały czas nie ustawajcie w modlitwie w intencji mojego księdza biskupa Stanisława. No dzisiaj taki przepiękny ten moment naszego spotkania. No i ksiądz biskup jak się czuje, jak ksiądz biskup w ogóle wiadomo, że lepiej, można powiedzieć, że lepiej.
No, jest to lepiej, bardzo wszystkim dziękuję za modlitwy, bo inaczej by nie było lepiej. <laughs> Także to jest, to jest najważniejsze lekarstwo, ta wspólna modlitwa wszystkich.
Także, ale proszę. I we wszystkich domach modlitwy. Tak was proszę o to. Allora, cari fratelli e sorelle, ho chiesto se vescovo sta meglio. Sì, era eh, duro, ma adesso un po' meglio e dice che la preghiera è sempre molto importante. Proszę pobłogosławić tych wszystkich, którzy się modlą i będziemy się modlić dalej, żeby ksiądz biskup szczęśliwy doszedł do pełni sił.
Tak. Z bardzo wielką radością i życzeniem do nowego roku,
Con grande gioia e con augurio per tutto nuovo anno,
o pomoc Bożą i obronę Matki, wstawiennictwo Matki Bożej
eh, chiedendo aiuto del Signore e sempre, sempre intercessione di Maria.
i świętego Charbela.
I oczywiście świętego Charbela e anche San Charbel.
Tak. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was żegna Wszechmocny Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen. Bóg zapłać.
Ostawajcie.
Ja teraz, wszyscy zobaczcie, od was, całuję rękę, od was, żeby, żeby ksiądz biskup czuł, jak blisko jesteśmy wszyscy.
Tak. Tak. Bardzo dziękuję.
Questa mano ho baciato da tutti, come sentite quanto è vicino lui e voi a lui. Grazie.
Skręć w lewo.
Hymn Polski.
O.
Patrzcie. Patrzcie, sarenka.
O.